Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka serii Pokemon Pitch Black Nuzlocke. Kochani, w ostatnim odcinku niezbyt dobrze się to wszystko ułożyło, tak jakbyśmy może chcieli. Um, ale dotarliśmy do Nimbasy. Udało nam się złapać dwa Pokemony. Um, są ze mną w drużynie, wiem, że tam jeszcze złapałem w sumie chyba... Um, jak ten Pokemon miał? No bynajmniej preewolucję Gotitel. Gotite albo Gotorite, już nie pamiętam kogo ja złapałem, ale chyba Gotite. E, którą też sobie w przyszłości na pewno podekspię i też raczej sobie ją wykorzystam w pewien sposób. Nie wiem jeszcze w jaki, ale na pewno w jakiś tam wykorzystam. Na chwilę obecną będę bazował na tym, co mam. Zobaczymy, jak mi to w ogóle wyjdzie. Niemniej jednak, na samym początku odcinka zapraszam Was oczywiście do zostawienia łapki w górę, komentarza z imionami, jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego. Zapraszam też na swojego Instagrama. A tymczasem przechodzimy, kochani, do Team Recapu. Ja się muszę znowu tutaj ogarnąć ze wszystkim, mm, bo tu jestem odznaczony. Jest tak. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Alice na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Sheer Force i z atakami Work Up, Facade, e, Fire Punch i Headbutt. Kolejnym Pokemonem jest świeży nabytek Yoko Koko, e, która ewoluował w sumie w Parasekta na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Dry Skin i z atakami Slash, Poison Powder, Cut i Fury Cutter. Szkoda, że jeszcze nie zna żadnego ruchu e, trawiastego, ale mam nadzieję, że się to zmieni w przyszłości. Kolejnym Pokemonem jest Dio na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Regenerator, trzymający Quick Claw i z atakami Secret Power, Refresh, Retaliate i Attract. Kolejnym Pokemonem jest Moskwa na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Mummy i z atakami Disable, Will-O-Wisp, Shadow Ball, którego się nauczył, Ła, bo to jest ona, i Hex. Kolejnym Pokemonem jest Linda na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Pick Up, um, trzymająca Rare Candy, które muszę jej zabrać, bo znalazła. I z atakami um, Quick Attack, Thunder Wave, Discharge i Super Fang. Um, I ostatnim Pokemonem jest Adaś, który ewoluował w Conkeldurra um, na poziomie czterdziestym pierwszym z abilitką Guts, trzymający Muscle Band i z atakami um, Wake Up Slap, Rock Slide, Chip Away i Bulk Up. Tak się przedstawia drużyna. E, możemy w sumie, nie wiem kogo, może w sumie, może Linda, może w sumie, może Linda, może Linda niech sobie będzie na pierwszym miejscu, bo w razie W, bo na pewno idziemy na walkę z Eną. To jest pierwsza podstawowa walka, którą dzisiaj będę musiał ogarnąć w dzisiejszym odcinku i może pójdziemy na salę, aczkolwiek boję się tej sali jak ognia, bo To się może tragicznie dla mnie skończyć. Dobra, przyspieszmy to, skoro chcę jeszcze iść na tą salę. Mm, ale mam takie dziwne przeczucie, że to się naprawdę źle skończy. Ona tu tłumaczy o tym wszystkim, o tej całej wizji Teamu Plazma na świat, jak oni to widzą, co oni planują. Całą mi teologię i tutaj filozofię mi powykładała. My Lady N, wcześniej było My Lord, a teraz jest My Lady. No bo no, wiadomo, że tutaj jest kobietą Ena. Dobra, to nie problem i w ogóle mm, czy chcę iść za twoją logiką? Nie do końca. Ehm, więc czeka nas walka. Nie zgodziłem się, ale czy bym się zgodził, czy bym się nie zgodził, to i tak bym z nią walczył. No dobrze, Dimitri versus Ena. Mm, cztery Pokemony. Arken. W sumie dobrze zrobiłem, że jest Linda. trzydziesty czwarty poziom, to jeszcze nie jest tak tragicznie. Um, no ale mogłoby być sto razy lepiej. Rock Slide. Dobra. jeden H P. Arken akurat przeżył z jednym H P, ale na szczęście Linda sobie dała radę. Dobrze, send something. Co by tu mamy? Nie wiem kompletnie, kogo tutaj wysłać. Może niech idzie Adaś. Mm, Arcanine. W sumie dobrze, w sumie dobrze, bo mamy Rock Slide'a i Close Combat. No to to nie zadziała za bardzo. Jeszcze zmniejszy sobie defensywę, więc tym bardziej ten Rock Slide zadziała na Arcanine. Pięknie. Adaś teraz to ma, jest chodząca siła. Mm, dobrze, send something. Co byśmy tutaj mogli, nie wiem, może Moskwa? Cokolwiek by nie było, Moskwa też wytrzyma swoje. Really? Okej. Shadow Ball. Cutter, ała! Trochę to zabolało, ale jego też to zabolało. Dobrze, pięknie, mamy to. I kompletnie nie wiem, kogo tutaj wysyła ostatniego. Niech idzie może Alice. Eee... Throw. Mm, w sumie mogłem zostać Moskwą. Eee... Użyjmy może Fire Puncha. Rock Slide, ojeny, ale miałem fuksa. Ale miałem fuksa, bo ten Throw na pewno tutaj by zrobił krzywdę Alice i to dosyć sporą. Dobrze, że Alice była szybsza i dobrze, że on nie trafił, bo to by się tragicznie skończyło. Dobra, on, ona tutaj zapowiada, że pokona czempiona i w ogóle zdobędzie odznaki, żeby móc wziąć udział w lidze i z Ratatata Never Defeat Me.
No ale i tak się udało cię defeatnąć, <laughs> że tak powiem. Dobrze, idźmy podleczyć Pokemony i idźmy do sali, no bo no, nic więcej mnie tutaj nie czeka. Absolutnie. Oprócz walki o odznakę. Um, miejmy nadzieję, że uda się tą odznakę zdobyć i ruszyć już w stronę Driftveil, um, bo tam też będziemy mieli, w sumie w Driftveil będzie dopiero okazja do złapania e, jakiegokolwiek Pokemona. <clears throat> Daj mi Fresh Water. Mm, I idziemy. Mm, dalej, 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 bo tutaj mi kolejka y, ucieka. Nie wiem, czy czasem do tej kolejki pierwszej nie musiałbym się... Un... A nie, to jest tak po prostu. Zapomniałem, że to tak działa głupio. Dobrze, czekajmy, czekajmy na tramwaj. Ech, czego stoisz na torach? <laughs> Ja od razu przypomniał mój ulubiony serial z dzieciństwa. Nie wiem, czy wy też oglądaliście, czy nie, albo no kojarzycie możliwe, że z memów. Mm, ale mm, był taki ktoś jak Karol Krawczyk i taki serial o Emolga. I mm, taki serial jak mm, Miodowe Lata, który wiódł prym w latach, na początku lat e, dwutysięcznych. No i tam był Norek, tam był zresztą, no na pewno znacie, no nie wierzę w to, że nie znacie tego serialu. Albo przynajmniej memów jakichkolwiek. Aha, bo ja się tutaj bawię. Super fangi. A, Motor Drive, świetnie. Mhm. Quick Attack, jeszcze nie trafiłem. Mm. No, pięknie, pięknie Linda. Ten something, nie wiem kompletnie co. Może niech idzie Adaś. W ogóle tu ja muszę sobie wymyślić jakiś plan. Dobra, kolejna emolga. No to na taką emolgę mam Rock Slide'a, tylko że Acrobatics. No właśnie, no właśnie. To nie, nie był dobry pomysł, ale okej. Okay. Wracając do tematu miodowych lat. Karol Krawczyk bardzo często miewał sny, w których krzyczał, krzyczał właśnie, czego stoisz na torach? Śniło mu się, że jakiś, że ktoś mu stoi na torach, a on prowadził tramwaj. To zawsze mnie to rozbawiało, ten, ten jego ton głosu. Czego stoisz na torach? Czego stoisz na torach? Czego? <laughs> O, piękne. Mm, dobrze, Adaś. Nie wiem, kompletnie nie wiem, jaki tutaj plan obrać, kogo pierwszego w sumie wysłać, no. Na elektryczne Pokemony, no to Dio coś tu zrobi, Linda, no wytrzyma, no bo w sumie Linda jest elektryczna, więc elektryczność za dużo jej nie zrobi. Yokoko na takiego, na taką emolgę cienko, cienko ją widzę. Moskwa najwięcej tutaj mi się wydaje wytrzyma, cokolwiek by się nie działo, jeszcze tym bardziej, że mamy Will-O-Wispa, którym możemy coś więcej też zdziałać.
Eee, Blitzle. No szkoda, że nie trafił mi się Sandile. Matko, jak ja bym chciał. I jak teraz ten Sandile by robił robotę. Mm. O, Moskwa tutaj będzie chyba przodowała. Bo widzieliście. Blitzle za dużo mi nie zrobił. A ja za to Shadow Ballem. A, no on tutaj no niestety się wzmocnił. Weźmy może Will-O-Wispa. Ojej, Will-O-Miss. Nie po to, żeby osłabić mu atak fizyczny, tylko po to, żeby po prostu zabierało co rundę. Hex. Okej, dziękuję, do widzenia. Mm. Dobrze, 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 dobrze. Hyper Potion. Moskwa. Jedziemy z tym śledziem. Tu zapewne gościu wyskoczy, bo to wiem, że z któregoś tam wyskakiwał właśnie jakiś gościu. Dalej, come on. Come on, come on, come on. No właśnie. Tak też myślałem. Tak też myślałem. Tak to będzie wyglądało. Mhm. Mm, Electrode. No tu jest gorzej z tym Pokemonem, aczkolwiek no on tak, wybuchnąć nie może. Wybuchnąć mi nie może. Ehm, na Moskwie. Użyć żadnego Sonic Booma też nie może. Jedynie co to sobie może specjalny atak wzmacniać Charge Beamem. To jest jedyne co pozostało. Eee, Send something. No nie wiem kogo możesz wysłać. Dobra, Moskwa zostań. Magneton. Stalowy Pokemon. Dobra, Will-O-Wisp. A Lock-On. Fajnie. Kolejny Lock-On nie trafia. Thunderwave. Świetnie. To jest dokładnie to, czego ja potrzebowałem w tej chwili. Dobra, na szczęście Moskwa nie zawodzi. Świetnie, cieszę się. I chyba teraz już będziemy mogli z Elesą zawalczyć? Nie wiem. Um, może tylko się wyleczmy z paraliżu. Bo nie chciałbym... E, chyba tak. Albo i nie. E, bo nie chciałbym tracić niepotrzebnie przedmiotów leczących. A jeszcze tutaj. Mm. Nie chciałbym tracić niepotrzebnie przedmiotów leczących, zważywszy na fakt, że no kupiłem sobie je ostatnio. Mm, a mogę się po prostu cofnąć też, nie? Acrobatics, no to jest najgorsze, co może być właśnie w tych emolgach, bo te emolgi zapewne nie będą miały przedmiotów, tylko po to, żeby używać Acrobatics i żeby ten Acrobatics był silniejszy, nie?
To jest dopiero myśl przewodnia. Laxio. Laxio, który możliwe, że tu będzie miał typ ciemność, ale na pewno będzie znał yy, Cruncha. To jestem o tym święcie przekonany, że ten Pokemon będzie znał Cruncha. Yy, niech idzie Adaś. Thunderfang. Okej. Okay. Rock Slide. Wow. Wow, wow, wow. Um, dobra, zostańmy. Ampharos. Rock Slide. Yy, prawie. Thunder Punch. Yy, no myślę, że tu... Aha, no Adaś wytrzyma, tylko zostaje sparaliżowany. No ale to nam przy okazji ułatwiło zadanie, bo użyjemy Wake Up Slap i się chociaż sami nie sparaliżujemy, <laughs> tylko on już nas sparaliżował. Dobrze. Nie wiem, czy to już będzie walka. Chyba tak. Mm. Nie wiem, czy dobrze robię, ale się muszę podleczyć troszeczkę. O, tu mamy super potiony, to może zużyjmy je. Zostawmy sobie te hyper potiony na lepszą okazję. Daj, come on. Come on, come on. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Dobra. Na to wychodzi, że tutaj mamy już elesę. Um, skoro tak, to my się kopniemy do centrum, tylko po to, żeby mm, uzupełnić mm, uzupełnić nasze mm, ataki, żeby nam się zdecydowanie łatwiej walczyło, bo to też e, wpływa niewątpliwie na jakość um, walki o odznakę. osiem zgonów, jak ja patrzę na ten layout i widzę te osiem zgonów. Jeszcze sobie pomyślę, że teraz mam walkę o odznakę <laughs> z elesą, która mm, na pewno mm, przyczyni się do śmierci jakiegoś Pokemona, bo nie wierzę w to, że to mi tak pójdzie bokiem. Kompletnie nie wiem, na którym poziomie mogę, może mieć Pokemony. Mam część na czterdziestym drugim, część na czterdziestym pierwszym. Myślę, że wystarczy. Tutaj były trzydzieste czwarte poziomy u tych wszystkich tych. Podejrzewam, że do czterdziestego poziomu będzie miała, yy, będzie miała swoich, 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 swoich podopiecznych. Zobaczymy. Może to wystarczy, może to nie wystarczy. <laughs> Najwyżej dostanę bęcki.
Okej, kochani, no, no cóż. Trzymajcie kciuki. Nic więcej, nic więcej tutaj nie pozostaje w tym momencie. Yy... Dimitri versus Elesa. Mm. Nie wiem, e Elzas, e Ela, Elias, nie wiem, pięć Pokemonów i Raichu. E, my mamy Moskwę. Air Balloon, dobrze. Mm. Nie wiem, czy on nas wyprzedzi, czy nie. Użyjmy Shadow Balla, Volt Switch. Okej. I Rotom, idealnie. Idealna zmiana, Rotom pada. E, Send Something, zostańmy. Galvantula. Shadow Ball. Thunder. To zabolało. I jego też. Specjalna defensywa spadła. No ale niestety Moskwa już się nie nadaje do dalszej walki. Użyjmy Alice. Galvantula jest robakiem. Thunder trafia. O wow, bądźmy szybsi. Volt Switch. Alice nie! Kurwa mać. Myślałem, że Alice będzie szybsza. Electric to dopiero jest Pokemon, którego wręcz nienawidzę. Dobra, nie wiem, czy się bulk upować, czy używać Rock Slide'a, czy Wake Up Slap. Kompletnie nie mam bladego pojęcia, co by tu było. No tu mam staba. Użyjmy tego staba. Mało. Jeszcze paraliż na to wszystko. Spark. My wytrzymamy takie ataczki. Ojej. Hyper Potion, dobrze wiedzieć. Jeden Hyper Potion. A no tak, bo Guts za, zadziałało. Z, z paraliżem mamy Guts. Zostańmy. Galvantula. Dobrze. Rock Slide. Tylko traf. Thunder. Ho! Brawo Adaś. Niemniej jednak i tak musimy spierdzielać. Nie wiem, ile jej się Pokemonów zostało. Yy, Dio. Raichu. Air Balloon ma. Mm. Attract. Thunderbolt. Przeżyjemy. Hehe. Mamy cię. Dobrze. Mm, Secret Power. Okej, paraliż zostawiliśmy. Chociaż tyle, więc będziemy szybsi. Nie wiem, Retaliate, Sacred Power. Retaliate, Sacred Power. Liczę na to, że nie uderzy. Thunderbolt. Przeżyjemy? trzy H P i paraliż.
To zdecydowanie za wiele. Ehm, Linda. My też mamy coś takiego jak Quick Attack. I panu już dziękujemy. I ostatni Pokemon. Kompletnie nie wiem, kto to może być. Zostajemy Lindą. Zebstrika. Zebstrika, która na pewno ma Subseeper. Mm. Stomp. Wow. Okej, połowa życia. Chociaż tyle. Nie wiem, czy poświęcać Lindę. Albo ma Subseeper, albo ma Motor Drive, chociaż nie wiem, czy może mieć Motor Drive. Mm, Subseeper może mieć na pewno. I to ja podejrzewam, że ma dziewięćdziesiąt procent szans jest na to, że, że ma Subseeper. Ehm, nie bawię się już więcej w Superfangi. Poświęcam Lindę. Aczkolwiek właśnie ja mam przedmiot leczący do wykorzystania, tylko nie wiem na kim. Na Moskwie Zebstrika raczej nie będzie miała jakichś ruchów, które zaszkodzą Moskwie. Ja poświęcę Lindę. Eee, no, poświęcę Lindę. Mm, żeby podleczyć Moskwę i użyję Moskwę. Patrz, Linda przeżyła. Eee, na pewno użyję jeszcze raz Stompa, więc eee, Stomp nie zadziała na Moskwę. Pięknie. I jedziemy. Shadow Ball. Volt Switch to tutaj już nic nie zrobi. Mamy to. Mamy to. Z jedną śmiercią. Ale mamy to. Ojeny. Mm. Straciłem ognistego Pokemona, to jest najgorsze. I teraz prędko ognistego Pokemona nie dostanę i prędko go nie złapię. Będę musiał się chyba obyć. Um, Volt Switch, bardzo fajnie. Obyć bez ognistego Pokemona. Szkoda mi, szkoda mi mojej Alice, bo Alice naprawdę byłaś prześwietnym Pokemonem. Ja sobie potem to przeanalizuję, bo ja możliwe, że popełniłem jakiś głupi błąd. Nie twierdzę, że nie, bo ja mam do tego tendencję. Jestem tego świadom, że popełniam głupie błędy podczas walki. Bo czasami po prostu ze względu na no, stres i, i, i szybkość tych wszystkich akcji, no czasami no, przeoczę jakieś mm, ważne fakty. No i potem tak wychodzi, jak wychodzi, że Pokemony giną. Aczkolwiek myślę, że i tak udało mi się um, ograniczyć um, śmierci w dzisiejszym odcinku do minimum. Dobrze, Chloe. E, Nie mam nikogo więcej, więc musimy tak zrobić. A ty idzie, <laughs> dołączasz do e, dziewiątki wspaniałych. No cóż, no. Patrząc na Pokemony, które tutaj mam, zapowiadało się fajnie, ale skończyło się mniej fajnie. No cóż, no, na pewno nie pójdę na drogę numer pięć, bo tam mnie czeka walka z... Um, tam mnie czeka walka z um, Czereną. Nie wiem, czy jestem na to gotów, szczerze powiem. Nie mam dlatego pojęcia, na którym poziomie będzie miała e, Pokemony. E, Chloe jest niewytrenowana. Ja sobie się wstrzymam. Szczególnie, że mamy dwadzieścia trzy minuty odcinka. Będzie troszeczkę będzie krótszy ten odcinek, ale za to yy, myślę, że treściwy. Yy, mi to nawet pasuje i na rękę, że dzisiaj troszeczkę krócej. Yy, kochani, podsumowując, w dzisiejszym odcinku straciłem aż jednego Pokemona, yy, ale za to jakiego? No niestety, tak czasami bywa, ale zdobyłem odznakę. To jest najważniejsze, to się liczy. Czasami po trupach, ale do celu trzeba dojść. Um, w następnym odcinku udamy się na drogę numer chyba to jest jeszcze pięć, sześć, bynajmniej w kierunku Driftveil, e, gdzie czeka nas kolejna walka o odznakę. Na pewno tam będziemy mieli kolejne kantery, więc mm, jakoś się aż tak bardzo nie martwię mm, tym, że, że, że nie mam Pokemonów, bo tam mi się raczej uda złapać jakieś Pokemony, więc coś z tego jeszcze, coś jeszcze z tego będzie, także będzie chyba dobrze. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny i oczywiście jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza z imionami, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerzy Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. A tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.